No, ona jak ona nauczona sama jeździć, nagle przyjdzie i tak chodzi, to już nie jest taka radość, nie?
Ale wiesz, to jest duży koń, no ona tam chwilę szła na Cortinie, ale...
Też ją nie puszczała, nie? Samą.
Szła, nie, szła sama na Cortinie, szła.
A spadła?
Nie.
I to mówisz, że Angela też potrafi cały dzień tu siedzieć? To tak jak Ilona, nie?
No. Ona jeszcze tutaj jeździ na jeszcze jednym koniu. Tego, ten właściciel ją poprosił, żeby jeździła. A jeszcze następnej prosił ją, ale mówi, że no nie ma czasu.
Żeby ona jeździła?
Tak. No wiesz, bo to ujeżdżasz, no nie?
Aha. Żeby ją, tak jakby, żeby przyzwyczajać konia, nie?
Mhm.
A ten koń to jest właściciela?
Nie.
Nie?
Czekaj, Piotruś, Piotruś, nie
To Angela wydzierżawia.
No wie.
gadaj, że teraz, bo ona nagrywa, będzie miała Amelia tylko głosy nagrane. Weź nagraj jeszcze raz, Mandzia, bez głosu.